Zajmowali się w takim oto sensie, żeby pokazać, jak bardzo ta afera, że to nie jest aferą jednostkową pojedynczego oszusta. Bo to jest, istota jest tej afery taka właśnie, że próbowano sprowadzić ją do afery pojedynczego oszusta, który z niewiadomych przyczyn nagle zdobył fortunę. Tymczasem są dwa zasadnicze pytania, które się wiążą z aferą AMBERGOLD. Po pierwsze, skąd pochodziły pieniądze Marcina P? Skąd, bo jak Państwo wiecie o jego przeszłości i pochodzeniu jego i jego żony, to są ludzie, którzy na pewno nie mieli tych pieniędzy ani odziedziczonych po rodzicach, bo tam w domu tej żony jego zamiast szyb w oknach są folie, tak? Bo to jest jakaś taka rudera pod Gdańskiem. Więc to są ludzie z całkowitych nizin społecznych. Więc jest pytanie o to, jakie jest źródło pieniędzy pierwszych. I tu oczywiście kieruje się jakby naturalnie albo w kierunku mafii, albo w kierunku służb specjalnych. Są dwa tylko polskie źródła nagłych wzbogaceń ludzi. Mafia albo służby specjalne. Więc to, że on jest słupem, w zasadzie wszyscy myślą, że wszyscy jakby są przekonani, że tak. To pytanie skąd. A druga rzecz jest taka, ta afera to nie jest wybryk trwający 2 miesiące. To jest kilka lat systematycznego funkcjonowania tego człowieka na dwóch bardzo wrażliwych obszarach rynku, czyli w obrocie finansowym, a później w lotnictwie cywilnym. I to jest niemożliwe, to są bardzo regulowane rynki. To nie jest tak, że to nie jest warzywniak, że można założyć, deklarując po prostu działalność gospodarczą. I ilość instytucji, która była zaangażowana w to, żeby on mógł robić to, co robił, to myśmy wyliczyli na dzień dobry 30 instytucji państwa, na 70 organów państwa, czy w sensie kierowników tych osób fizycznie, musiało wydawać decyzje w sposób zharmonizowany, żeby AMBERGOLD mogło funkcjonować i żeby OLT Express mogło na polskim niebie polatać wtedy, kiedy było euro, bo o to chodziło, żeby polatać na euro. Żeby ludzi poprzewozić między stadionami, zarobić i łącznie z tym, jak Państwo może wiecie, że mister Nowak zwolnił szefa Urzędu Lotnictwa Cywilnego, który wydawał pozwolenie na uruchomienie takich linii lotniczych, zwolnił go i dokładnie wszystkie koncesje dla OLT są wydane przez tydzień, w którym tam funkcjonował pełniący obowiązki tego szefa ULC.
Jakoś tak się złożyło, że akurat w tym tygodniu wszystkie OLT wszystko przeprowadziło przez ten tydzień, kiedy nie było tego szefa. No to wszystko to nie jest...
Sprawny był ten pojedynek dotacje.
Tak.
Bardzo, bardzo.
To zdjęcie takie, które zdjęcie symbolicznym, jak czołówka Platformy Pomorskiej wciąga na lotnisko samolot OLT Express, to też dowodzi całej... I potem co się działo z sędzią Milewskim na telefon i tak dalej. Rzecz jest taka, czy pani pyta, czy jest coś nowego. Problem jest taki, że oczywiście sprawa jest ze strony Platformy blokowana w sposób no, naprawdę heroiczny, powiedzielibyśmy. Powołanie Komisji Śledczej AMBERGOLD, nasz wniosek był odrzucony. Pierwszy raz w tym Sejmie się zdarzyło, że była 100% obecność posłów Platformy na sali obrad. Łącznie z panią Hall przywieziono na kroplówce ze szpitala. Żeby nacisnęła ten przycisk raz i potem ją odwieźli z powrotem. Karetką ją przywieźli do Sejmu, nacisnęła przycisk i wróciła do szpitala. Nawet przy wotum zaufania dla rządu nie było takiej frekwencji. To oznacza, że kwestia AMBERGOLD jest centrum interesu obozu władzy dzisiaj w Polsce. Skoro tutaj była taka frekwencja. Więc oczywiście jest tak, że uważam, że AMBERGOLD się nie da się wyjaśnić bez komisji śledczej, bez prokuratury, co oznacza, że wyjaśnimy dopiero po zdobyciu władzy.